Kierowco C+E, pora, żebyś zaczął cenić swoją pracę i pozwolił nam, abyśmy i my docenili Ciebie. W tym momencie przychodzę do Ciebie z trzema bardzo fajnymi ofertami pracy, gdzie zarobisz naprawdę fajną kasę. Także zostaw serduszko do tego filmu i oglądaj dalej. Pierwsza oferta na dzisiaj to, słuchajcie, autotransporter z okolic Norymbergi. Mamy tam zarówno trasy krajowe, jak i międzynarodowe, a stawka na umowie to 3,5 tysiąca euro i do tego dochodzą również diety. Druga propozycja to coś dla osób, które chcą pracować bliżej granicy, bo firma znajduje się jedynie 180 km od Zgorzelca. Na umowie czeka na Ciebie 3000 euro i do tego dochodzą oczywiście diety. Ponadto, mimo że jest to firma blisko granicy, to jeszcze oferuje bon paliwowy. I trzecia propozycja pracy, o którą ostatnio bardzo często pytaliście, czyli kontenery morskie. Jest to propozycja pracy z okolic Lubeki, stawka to 3000 euro netto. No i jest to propozycja pracy bez znajomości języka, więc jeżeli jesteś trochę kali jeść, kali pić, no to tutaj będzie to ok, mamy polskiego koordynatora na miejscu. Założę się, że wśród osób oglądających ten film będzie osoba, która jest zainteresowana właśnie wyjazdem do pracy w Niemczech. Pamiętaj, żeby zadzwonić i dopytać o wszystkie rzeczy, które będą Cię interesować, no i oczywiście aplikować na ofertę pracy. Także serdecznie zapraszam Cię. Numer jest oczywiście w opisie profilu. Dzwoń, umawiaj się i zarabiaj fajną kasę. Czekamy na Ciebie.